W państwie Tuska minister sprawiedliwości ordynarnie łamie prawo. Wy z Orwella zrobiliście sobie podręcznik do rządzenia. Wszyscy są równi, ale jak to szło? Świnie równiejsze. Nowak, Polnord i Giertych, Grodzki, Brejza, sprawy ukręcone. A Gawłowski? Tu nie zdążyliście, pięć lat pozbawienia wolności, ale w pierwszej instancji. Więc na drugą instancję co trzeba? Swoich sędziów. I proszę bardzo, Lex Gawłowski, proszę bardzo, bezkarność, rozporządzenie Żurka. Na dwóch sędziów trzech wskażecie paluchem, zamiast losować. I jeszcze wmawiacie ludziom, że to jest bardziej transparentnie, bardziej sprawiedliwie. Przecież z was się nawet wasz profesor Matczak śmieje, szanowni państwo. Do tego w demokracji walczącej rozporządzenie zmieniają rozporządzeniem ustawę. Szanowni państwo, Żurka, Żurka wam zacytuję. Żurka wam zacytuję, bo on mówi po co. Trzeba mieć zaufanych sędziów swoich w sądach i żeby rozliczać opozycję. To już może łatwiej w Ministerstwie Sprawiedliwości wyroki piszcie i wysyłajcie. Szanowni państwo, przecież to jest doktryna Neumana na sterydach. Szanowni państwo, to jest sędzia na telefon do kwadratu.
Subskrybuj po więcej.